No witam wszystkich. Siejemy dzisiaj pszenicę. Przywiozłem ciapajem zaprawione zboże, bo jeszcze dzisiaj rano zaprawiałem. Dzisiaj jest poniedziałek. W sobotę nie zdążyliśmy wszystkiego posiać, no ale jeszcze trzeba było trochę zaprawić. No i właśnie przywiozłem. Jeszcze trochę zostało. Jak widać, jakiejś specjalnej wilgoci nie ma. Tu jest taki ni to pioch, ni to mursz, ale jest ogólnie sucho. No jak widać, jest trochę tych resztek po kukurydzy i po łące, która tu była wcześniej, a raczej trawie siewnej. Jest trochę tego na wierzchu, ale to nie szkodzi, bo mamy przecież nasze Wunderwaffe w postaci siewnika Amazone D7. No nie, no a tak na serio to jest to nawet, może to dziadowsko wygląda, ale jest to nawet przydatne, czy jakby to ująć, bo po prostu no będzie to nam jakoś zawsze zapobiegało uciekaniu wody z gleby, takie resztki, no tak jak sianie w mulcz. Tylko że tutaj mamy no nie w mulcz, tylko po oranym. No paradoksalnie po oranym z wałkami wyglądało to nieco lepiej niż po tym, jak uprawiłem. No ale trochę tam podrapać trzeba było. No i siejemy tutaj odmianę ościstą, ale jaką konkretnie to nie powiem, bo zapomniałem. Odmiana nazywa się Wilejka. Właśnie się dowiedziałem. No i tak robota właśnie idzie. W tym roku siewy dosyć wcześnie. No bo jest sucha jesień. Były tam te deszcze, ale... No i posłuchajcie se dźwięku silnika. Brawo ja, nie ma to jak nagrywać pod słońce. No, mistrz, mistrz kamery. Dobra, wsypujemy ostatni worek i zawijam się do domu. No i tak właśnie wałujemy. Otworzyłem dach i se jeżdżę na stojąco, bo już mnie od siedzenia dupa boli. <coughs> Kurzy się, jak widać. To jest to drugie pole, na którym było najpierw zasiane. Jeżdżę sobie czwóreczką, bo no nie ma sensu. Nie wiadomo jak szybko jeździć, bo to by im mijało się z celem. Wiadomo, że są takie asy, które szóstką by wałowali. <laughs> No ale to raczej Skutek, czy tam efekt dałoby odwrotny do zamierzonego, no bo zamierzenie jest takie, żeby te wały ugniotły ziemię, żeby było podsiąkanie, no i żeby nie zniszczyć tej struktury gruzełkowej na wierzchu. No a jak się ją zniszczy, no to coś będzie kurzyć. No i jakby się szybko jechało, to nawet by się nie ugniotło, no nie? Wały pożyczone od sąsiada. Pozdrawiam sąsiada, jeśli to ogląda. A zestaw prezentuje się następująco. Ciapaj jak ciapaj, każdy widzi. Jest o tyle dobrze, że po otworzeniu tego daszku, no mogę sobie praktycznie na stojąco jeździć, prawie że się wyprostować. No, nie muszę jakoś tam się schylać. No nie jestem jakiś specjalnie niski. Mam 178 cm wzrostu, no ale no, jak widać. No i lecimy dalej z tematem.